Gromadzimy się na tym spotkaniu ewangelizacyjno-modlitewnym, ale dlaczego się gromadzimy? Dlaczego tu przyjechaliście? Dlatego, że macie pragnienie miłości. I to pragnienie miłości jest zakorzenione w naszych sercach. I tą miłość może nam dać tylko Pan Bóg. I jest tak, kochani, że spotykamy się tu, ponieważ mamy wiarę w to, że Bóg będzie potwierdzał swoją obecność pośród nas swoimi znakami, że głoszona Ewangelia będzie potwierdzana przez Niego. Ja wierzę, że tak będzie. Gdyby nie miał wiary, to bym tutaj nie przyjechał. Wierzycie? Pięknie. Moi drodzy, ale Pan Bóg pragnie zawsze jednego: mieć relację z człowiekiem, żywą relację. I to, co nas często oddziela, to jest grzech. Nasz grzech. I możemy patrzeć na kartach Biblii, że grzech człowieka zamienił ogród w pustynię, ale dar chrztu, relacja żywa z Jezusem powoduje to, że ta pustynia na nowo zamienia się w ogród. Jesteśmy w czasie Wielkiego Postu, kiedy w sposób szczególny musimy pracować i walczyć nad wykorzenieniem grzechów, wad, słabości, żeby na nowo zbliżać się do Jezusa, mieć z Nim relację i możemy nawet analogicznie posłużyć się obrazem chociażby wyjścia narodu wybranego z niewoli egipskiej. Zobaczcie, wtedy, kiedy naród wybrany wychodził z Egiptu, kiedy przechodził przez Morze Czerwone, to Egipcjanie weszli w sam środek zbawczego działania za Izraelem. To pokazuje, że grzech wlecze się za nami, że grzech wchodzi w sam środek działania Bożego w naszym życiu. Depcze nam po piętach, można powiedzieć. I święty Paweł w liście do Rzymian mówi takie znamienne słowa. Chcę czynić dobro, ale narzuca mi się zło. To pokazuje, że grzech pierworodny, nasza natura jest słaba i mamy bardziej ciągotę do tego, żeby grzeszyć, żeby iść za naszymi pożądliwościami, pożądliwość oczu, ciała, pycha żywota. Mamy pragnienie grzeszyć. Ciężko jest nam żyć duchem. No takie to ziemskie życie niestety jest.
I moi drodzy, Pan Bóg pragnie do nas przychodzić i nam w tym wszystkim obficie błogosławić. On pragnie nas prowadzić. Jednak widzimy, że to, co nas oddziela, to, co nas prowadzi do grzechu, to jest to, że nie potrafimy słuchać. Bóg mówił do narodu wybranego: słuchaj Izraelu. I wiemy doskonale, jak to się kończyło. Izrael szedł w niewolę, ponieważ kałał się no, z różnymi bożkami. Nie słuchał Boga, mimo że widział wielkie, potężne działanie Pana Boga w ich życiu. Czyli kwestia nieposłuszeństwa jest problemem. Już widzimy też, że małe dziecko, kiedy dorasta, może być nieposłuszne rodzicom. I można powiedzieć, że ta wada staje się swoistym D N A i gdy tego nie przepracuje, no to może kończyć się to często tragedią i dramatem ludzkim w dorosłym życiu. No jest tak. Ale moi drodzy, właśnie po to gromadzimy się na tym spotkaniu, aby ożywiać naszą wiarę, wiarę w to, że Bóg naprawdę wchodzi w scenariusz naszego życia. I tutaj warto spojrzeć chociażby na tych herosów, którzy już przeszli tą drogę. Jesteśmy w parafii apostołów Piotra i Pawła. Święty Paweł apostoł, Szaweł z Tarsu, pamiętamy. To był człowiek, który zgodził się na zabicie diakona Szczepana. To był człowiek, gorliwy faryzeusz, który godził się na prześladowanie chrześcijan. Taki był Szaweł. I zobaczcie, co się stało. Szaweł pod Damaszkiem musiał upaść. Jezus go powalił. I moi drodzy, czasami tak jest w naszym życiu, że może przeżywamy różne doświadczenia, różne dramaty, cierpienia. Może tutaj wielu z was przeżywa takie cierpienie, dramat. Może to jest przestrzeń dla twojego Damaszku. Może Pan Jezus pragnie do ciebie przyjść w tym trudzie, dać ci nowe życie, jak dał Pawłowi. Może to jest ten moment, a może Pan Bóg pragnie czasami nas zatrzymać i powiedzieć: stój, ta droga, którą wybierasz, nie jest dobra. I zobaczcie, że święty Paweł, jak był tym Szawłem, on myślał, że służył Bogu. On myślał, że służył Bogu. Był gorliwym faryzeuszem, a jednak rozmijał się z wolą Bożą. A jednak można powiedzieć, że atakował drogę Bogu, drogę Bożą, walczył z Panem Bogiem.
Ale w takich sytuacjach Jezus przychodzi i walczy za nas, abyśmy weszli na właściwą ścieżkę. I czas Wielkiego Postu jest właśnie takim czasem, abyśmy może patrzyli na życiorysy świętych. Uczepiłem się troszkę Pawła, ale to jest bardzo piękny przykład, ponieważ widzimy, co się działo później. Ten Paweł, no później, można powiedzieć, zdemaskował nasze ludzkie myślenie w pierwotnym Kościele. Bo oto, gdy pierwotny Kościół słyszy o nawróceniu Pawła, no to kręcą nosem, nie dowierzają, nie ufają. I można powiedzieć, to jest ludzki rozsądek. Ale jednak to pokazuje, że myślenie Pana Boga jest często inne niż nasze. Drogi Pana Boga są inne niż nasze. I tak było wtedy. I Pan Bóg sobie też z tym problemem poradził. Bo oto On otworzył serce Barnaby, syna pocieszenia, aby ten Barnaba właśnie wprowadził Pawła w Kościół. I wtedy Kościół zaczął dostrzegać i dowierzać w to, że Paweł jest naprawdę uczniem Pana, że on się nawrócił, przeżył swoistą metanoję. Moi drodzy, niekiedy tak jest w chrześcijaństwie, że staramy się iść drogą Bożą, ale mamy taką ciasnotę naszych serc. Próbujemy Ducha Świętego ograniczyć w czterech ścianach. Ograniczyć do tradycji, do formy duchowości, jaka mi odpowiada. Często mówimy, że Pan Bóg nie może działać tu, tu i tu, ale tylko tu, gdzie ja stoję. Często tak jest. Może być też tak, że widzimy człowieka, który no, atakował wiarę, może nawet atakował mnie, a nagle widzimy człowieka, który się nawraca i co ja wtedy robię? Trzymam dystans? No, przykład świętego Pawła pokazuje, że Pan Bóg może powołać każdego do wielkich dzieł Bożych. I tak było również w jego życiu. I co ciekawe, Duch Święty ma lepsze plany, bo ten Duch Święty powiedział: wyznaczcie mi Pawła i Barnabę do misji. I to pokazuje, że spotykając się dzisiaj tutaj, w tym kościele na modlitwie, Duch Święty penetruje nasze serca i On może was namaszczać do misji.
I to nie znaczy, że ty masz porzucić swoje życie osobiste, małżeńskie, rodzinne czy jakieś inne, ale masz otwierać się na Jego przyjście, gdzie On naprawdę przez ciebie może działać wielkie rzeczy. I święty Paweł, który był, można powiedzieć, pysznym faryzeuszem, pełnym gniewu, oto staje się pokornym uczniem Jezusa. Święty Paweł, który nagle czuje się niegodny tej misji. I co robi Jezus? Jezus przychodzi do niego i mówi: wystarczy ci mojej łaski, albowiem moc w słabości się doskonali. Moi drodzy, często zmagamy się z niemocą. Czasem cierpienia nas przygniatają, różne trudy, doświadczenia, relacje. Ale to pokazuje, że Bóg naprawdę jest większy od naszego problemu i On pragnie przychodzić do naszego życia z mocą. On pragnie przychodzić do naszego życia, przemieniać się, uzdrawiać je. Bóg taki jest. I to, co jest ważne, to byśmy jako ludzie otwierali się na Jego najcenniejszy dar, na Jego miłość, którą posyła do nas przez dar Ducha Świętego. Może jesteś na takim etapie duchowym, że gdzieś ostygłeś, gdzieś się zatrzymałeś. Chcę ci powiedzieć, że no, chociażby mądrość Syracha mówi o tym wyraźnie, że Pan Bóg pociesza tych, którym brak wytrwałości. Taki jest Bóg, to jest niesamowite. Jak Jezus pragnie przychodzić do naszego życia, do takiego, jakie ono jest. Może żyjesz od lat w pewnych schematach i myślisz o zmianach. Niekiedy Pan Bóg potrafi odwrócić losy naszego życia, ale czasami może umocnić się w tej drodze, którą obrałeś, ponieważ Jego działanie wykracza poza nasze myślenie. I moi drodzy, to jest bardzo ważne, byśmy się otwierali właśnie na ten cenny dar, na dar miłości Boga do nas w Duchu Świętym. Moi drodzy, Duch Święty to jest wielki dar, który naprawdę potrafi przyjść, rozpalić coś, wskrzesić. Duch Święty potrafi wszystko stwarzać na nowo, ponieważ Duch Święty jest stwórczy, niesamowicie twórczy i On buduje Kościół.
On buduje eklezję i On pragnie budować nasze życie wiary. Dlatego pragniemy tutaj się dzisiaj modlić o to, żeby On przychodził do nas namacalnie. Głęboko wierzę, że jeżeli potrzebujesz uzdrowienia, to On ciebie uzdrowi. Jeżeli potrzebujesz uwolnienia, to On cię uwolni. Ale przede wszystkim On chce dać ci radość bycia dzieckiem Bożym. On ci chce dać radość swojej obecności w twoim życiu. Ponieważ obecność Ducha Świętego zmienia życie diametralnie. Stajemy się nowymi stworzeniami w Chrystusie. I chodzi o to, że przyjście Ducha, można powiedzieć, ożywia łaskę chrztu, o której dzisiaj ksiądz moderator mówił w homilii. Przez chrzest staliśmy się przybranymi dziećmi Boga Ojca na wzór Jezusa. To jest niepojęte, jak Bóg patrzy na nas. Patrzy na nas i mówi: Tyś jest mój syn umiłowany. Ty jesteś moja córka umiłowana. Dlatego zależy mi, gdy będziemy wyjeżdżać dzisiaj z tego kościoła, abyśmy nie dali sobie tego odebrać. Aby diabeł nie przychodził i nie oskarżał nas, że ja się nie nadaję, że nie jestem godny, godna. Chcę ci powiedzieć, że właśnie w ten sposób myślał Paweł. I ważna jest pokora chrześcijańska. Ojcowie pustyni mówili, żeby ta pokora wyrażała się tym, byśmy uznawali własne ograniczenie, a otworzyli się na co? Na Boże prowadzenie. I Bóg chce ciebie, nas prowadzić. I taka jest prawda o Jego miłosierdziu. Prowadzenie Boga to znaczy życie w Jego miłości, w spełnieniu i w realizowaniu swojego powołania. Dlatego, mój drogi bracie, droga siostro, jeżeli pragniesz iść za Panem, przyjmujesz Go jako swojego Pana i Zbawiciela, jeżeli chcesz rozpalić na nowo ogień swojej wiary, a może zacząć drogę wiary, to otwieraj się na to dzisiaj, na tym uwielbieniu, na tej modlitwie. Zaufaj Mu, że On naprawdę do ciebie przyjdzie, że On pragnie to wszystko przyjąć, z czym tu przychodzić, przychodzisz i przemienić. Więc jeżeli pragniesz pić tej wody ożywczej, to powstań teraz i z wiarą tego wieczoru módl się o Jego przyjście do ciebie.